Cztery kobiety, 16 juniorów, na ścianie mamy 27. Doliczyć do tego około 50 w mini Złotej Rybce, czyli będzie około nas 320 zawodników. Serdecznie witamy w Nowej Soli.
Pogodę załatwiliśmy, staraliśmy się jak najlepiej przygotować stanowiska dla Was. Zostały wykoszone, wybudowane takie drogi tymczasowe, żeby można było dojechać. Także mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni. Życzę sukcesów, życzę takiej ryby i już oficjalnie 51. Złotą Rybkę uważam za otwartą. Sukcesów życzę.
Bardzo serdecznie dziękuję za to wyróżnienie. Przyjmuję to jako zobowiązanie w stosunku do wędkarzy. Czujcie się zawsze w Krośnie dobrze. Myślę, że na 52. Złotej Rybce w Krośnie będziemy mogli się spotkać. Wszystkiego dobrego. Życzę powodzenia w dzisiejszych zawodach.
Złotą odznaką PZW za zasługi dla rozwoju wędkarstwa polskiego. Mariusz Brzeziński, wiceprezes Zarządu Okręgu do Spraw Sportu Zielona Góra 13. Może zróbmy tak, że pierw tutaj ustawimy wszystkich, tak, a później wręczymy od razu. Srebrną odznaką Konrad Joński, Koło Bobrowniki, szef rejonu Nowa Sól. Dariusz Chorab, Nowa Sól 7. Dariusz Strugalski ze Sławy. Jan Gajek, Małomice. Krzysztof Karabin, Kożuchów 2. Oraz medalem za zasługi w rozwoju wędkarstwa Zbigniew Kozak, Nowa Sól 3 i Tadeusz Stoka, Małomice. Gdzie jest Szymon Ciesielski? No to proszę, ja jego zapraszam do mnie. No i mamy pasztet. Jak pamiętacie, na 50. jubileuszowej w Krośnie rzecznik Zarządu Głównego Szymonowi wręczał wyróżnienie za tytuł wicemistrza świata w klasyfikacji drużynowej. I co chłopak zrobił? Został mistrzem świata. W klasyfikacji indywidualnej.
Szymon, to był żart, oczywiście serdecznie Ci gratulujemy. Jesteśmy dumni i zaszczyceni, że Okręg Zielonogórski ma takich wędkarzy. Nie
Kożuchów 2, pierwsza drużyna. Od razu zapraszamy Czerwieńsk 1, pierwszą drużynę.
Już ma tradycję. Ostatni raz w Nowej Soli Złota Rybka była w 95 roku, czyli po 18 latach wróciła do Nowej Soli i teraz umówiliśmy się, że będzie naprzemiennie, że w tym roku jest w Nowej Soli, za rok w Krośnie i za 2 lata wracamy do Nowej Soli. Pan burmistrz już jest doświadczonym tutaj wędkarzem, więc go mianuję tutaj, o proszę bardzo, na organizatora w przyszłym roku zawody w Krośnie Odrzańskim. Przekazuję ten spławik i życzę sukcesu.
Szanowni Państwo, oczywiście gratuluję dzisiejszej Złotej Rybki organizatorom, czyli Okręgowi Polskiego Związku Wędkarskiego w Zielonej Górze, panu Mirosławowi Kamińskiemu, prezesowi tego okręgu, jak również organizatorom, czyli miastu Nowa Sól. Jest z nami pan prezydent Tyszkiewicz, który włożył wiele serca w to, by ta impreza miała taką, a nie inną oprawę. Jak Państwo widzicie, pogoda też dopisała. Za to bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na 52. Złotą Rybkę do Krosna Odrzańskiego i mam nadzieję, że Państwo wywieziecie również miłe wrażenia w przyszłym roku, które będą w Krośnie. Może być, albo być może.